Czasem jest śmiech, czasem są łzy, ale raz do roku zawsze jest tych kilka dni, kilka chwil ze wszystkich stron. Wesołych świąt. Ludzie sobie życzą, nasze myśli białe są, tak jak śnieg. Może kiedyś tak się stanie, że co dobre w nas zostanie i każdego dnia będzie tak. A nie tylko raz do roku, kiedy wszystko białe wokół. Może ja, może ty.
I mam nadzieję, że ten okres będzie właśnie okresem przede wszystkim odpoczynku, no właśnie wspólnej zabawy, refleksji, no i przede wszystkim, że spędzimy to wszystko w zdrowiu, witając nowy rok, który też będzie miał nowe wyzwania, stawiał je przed nami, ale wierzę, że jako społeczność akademicka sprostamy tym wszystkim wyzwaniom.
Całej społeczności akademickiej, zwłaszcza studentom i doktorantom, chciałem życzyć zdrowych, spokojnych i wesołych świąt i wszelkiej pomyślności w nowym roku, no tak, żeby przywitał on nas pokojem za wschodnią granicą.
Wesołych świąt.